Cześć.
O, siema.
Witam po raz kolejny. Dzisiaj, bo dokładnie to samo. Miałem w jednym odcinku, że łaził za mną i nie wiem już o co mnie prosił. I mów mi, zrób mi, bo jadę do Bretanii, zrób mi fasolkę po bretońsku.
Że chodzić.
Właśnie, fasolka po bretońsku, skąd ta nazwa?
Bretoli.
Ona wcale nie pochodzi stamtąd, jak się nazywa. To jest tak jak ryba po grecku nie pochodzi z Grecji, tak?
Ona po prostu pochodzi ze Spychowa pod Krakowem.
<laughs> Dokładnie. I to jest jeszcze na to taka specjalna legenda. Dobra, mało o tym. Ciekawostka, sprawdźcie sobie, skąd się w ogóle wzięła nazwa. Ja wam nie powiem, jak chcecie, to nagram osobny filmik o tym.
I będziemy opowiadali i opowiadali godzinami, skąd fasolka po bretońsku.
Skąd się wzięła ta nazwa?
A tymczasem robimy ją u nas w kuchni.
A my to gotujemy. Co potrzebujemy?
No.
Fasola. Ja tutaj mam Jasia, różnie nazywany. <laughs> To jest mały Jasiu.
Adasia.
I my małego Jasia dzisiaj będziemy gotować. Namoczyłem ją 4 godziny, w zupełności wystarczy, nie wstawiacie jej na całą noc do wody.
Czyli namaczamy fasolę.
Tak, i teraz sobie biorę kilogram takiej fasoli, 400 gram, tak.
Tu jest kilo? A wygląda, jakby było więcej.
No bo ona napęczniała.
Aha.
Czyli jest już więcej, ale jak idziecie do sklepu, kupujecie 1 kilo fasoli.
Małego Jasia.
Możecie kupić dużego Jasia.
Jak wam pasuje.
Ja wolę małe Jasie.
Dobra.
I teraz tak, 400 gram boczku, 400 gram kiełbasy.
Mhm. A kiełbasa się nazywa jak Duży Stach?
Kiełbasa po prostu kiełbasa, jaką lubicie.
Od chłopa.
Słuchajcie, i teraz tak, to może być kiełbasa, a to równie dobrze może być przegląd lodówki. Kawałek jakiejś tam pieczeni, kawałek jakiegoś mięsa, kawałek tak, może to być nawet, nie wiem, schab tak samo wcześniej obsmażony razem z tym, może schab to nie zły przykład, ale
Kotleta. Mhm. Czyli generalnie robimy przegląd taki i tu możemy włożyć każde mięso, które mamy.
może być wędlina jakaś, jaką mamy.
Mhm.
My mamy kiełbasę, daliśmy kiełbasę, dwie cebule, 4 ząbki czosnku, dwie duże łyżki przecieru pomidorowego. No i możemy, aczkolwiek nie musimy, ja dodaję pasata pomidorowa.
Mhm.
Tego powiedzmy około 200 ml, powiedzmy 150, ok. No i przyprawy, to wam napiszę dokładnie opis na to, zresztą będziecie widzieć, co dodaję, ale liść laurowy podstawa, majeranek, papryka słodka, papryka ostra, cebula suszona
Co chcemy jeszcze? Ostre?
i będzie tak.
A.
<laughs> Tą fasolkę naszą zalewamy wrzątkiem.
I wstawiam już do gotowania, tak?
Tak, zalewamy wrzątkiem i gotujemy. Zobaczcie, ile powinno być wody.
Czyli ma się zakryć całkiem.
Zakrywamy ją tak około...
Jeszcze ponad. Ma być ponad.
Tak, zakrywamy ją około 3 cm wody ponad fasolę i gotujemy.
Mhm.
A my w tym czasie co robimy?
Rozgrzewamy patelnię, bierzemy oliwę i na oliwie dajemy...
Otóż nie.
A,
Otóż teraz mamy tutaj boczek.
A, mamy słoninkę.
Tak. Ale nawet jeżeli to do fasolki naszej po bretońsku nie dajemy oliwę, tu jest najlepiej dać. O, to są kostki, które wyciąłem z boczku.
Mhm.
Zobaczcie, tego nie wyrzucajcie też. Je po prostu wrzucimy, duże kawałki, będzie nam później łatwiej wyciągnąć.
A i też nadadzą aromat.
Też nam dadzą taki ładny aromat.
Mhm. Czyli ten boczek
To wszystko wrzucamy
razem z tą słoninką,
razem ze słoninką i obsmażamy. I teraz uwaga, jeżeli mamy bardzo chudy boczek, to możemy troszeczkę dodać, ale oleju roślinnego. Nie dajemy oliwy tutaj.
czyli nie styl włoski.
Nie styl włoski. Smak oliwy jest bardzo intensywny, także no nie wiem, nie zepsułby nam dania, ale akurat dla mnie ona tutaj nie pasuje.
Czy to się ma smażyć na dużym ogniu?
Wytapiamy cały tłuszcz.
Mhm.
Możemy ogień zmniejszyć. Tak gdzieś palnik ustawiony na połowę robimy.
No dobrze, boczek się pięknie podpiekł.
Pięknie się podpiekł, ale jeszcze troszeczkę się wytapia, dlatego teraz najlepszy moment, dodajemy kiełbaskę.
Mhm. Fasolka po bretońsku, idealne danie po prostu na zimę, idealne danie dla górali na przykład, dla rolników, dla chłopów, którzy idą pracować do lasu na wycinkę drzew.
Idealne. Idealne. Tak. A zobaczcie teraz tą naszą fasolkę. Potrzebuje około, nie wiem, 15-20 minut tak się wstępnie ugotować. I jak już się nam zrobi ten boczuś, zrobi się kiełbaska, do tego za chwilę dodamy cebulkę, dodamy czosnek. Na ten sam tłuszcz, na którym wytopił się z boczku, usmażyła się kiełbasa. Wrzucimy to razem do fasolki i dalej będziemy gotować. Tu już nam się tak pięknie zesmażył boczek, kiełbaska i na tym etapie możemy spokojnie dodać sobie cebulkę.
Czyli tu w ogóle nie tak, że najpierw podsmażamy cebulę, czy coś, najpierw wytapiamy mięsa.
Najpierw wytapiamy tłuszcz, tak.
Mhm.
Możemy zrobić tak, że wyciągnąć sobie to mięso i na patelni, na tym tłuszczu dodać cebulę, ale tutaj nam się tak pięknie tłuszcz wytopił, że ta cebulka nam dojdzie razem z mięsem, razem z boczkiem i będzie jeszcze więcej aromatu. Papryka słodka, pół łyżeczki już idzie tutaj.
Mówisz kilo fasoli, na ile to jest dań, na ile porcji?
Ojej, to jest takie danie, że spokojnie dla czteroosobowej rodziny wystarczy na 3 dni i jeszcze możecie dać sąsiadom. I to jest właśnie też taki przykład, że nie chce wam się gotować codziennie, a lubicie fasolkę po bretońsku, spokojnie możemy tak zrobić. Ja na przykład uwielbiam taką fasolę, moja rodzina ją uwielbia. Ty tam mieszaj, a ja do garnka z tą fasolą już daję teraz 4 listki laurowe. Już od razu wrzucam 4, 5 Ziarenek ziela angielskiego. Już w tym momencie tam do tej fasolki mogę dodać łyżeczkę jedną majeranku.
A u nas zawsze tata robił fasolkę, nie? Po bretońsku.
Tak?
No, no tak. <laughs> Nie pamiętasz?
To bratu się tak kojarzy, że tata robił, bo tata zawsze przychodził i właśnie mamie wyjadał, a on był mały i to zapamiętał tak, że tata to robił. <laughs>
No tak. Nie, no ale...
Nie no, tata robił. W tym momencie zobaczcie, jak już mamy zeszkloną cebulkę. Ona się nie może palić, tak?
Jest ze szkołą, tak.
I teraz dodajemy nasz czosneczek.
Czosnek. Ach! I tu jest prawdziwy aromat.
I teraz jest zapach.
Wow.
Jeszcze tu jest kawałeczek. To są te kostki, które wykroiłem z boczku, kupiłem go w kawałku.
Szukałeś go, nie?
Wyciągam je, ale tylko na chwilę, zaraz zobaczycie po co.
Niech zgadnę.
I w tym momencie możemy dodawać już to.
Możemy to tu.
Tak.
Nie odwrotnie.
Sześć. Nie.
Czyli co, fasola nam się ciągle gotuje.
Fasola się gotuje i w tym momencie możesz.
Mogę ją zamieszać? Żeby ten majeranek, tak? Majeranek.
Majeranek, tak.
Majeranek, liść laurowy, żeby się zanurzył.
Dobra. I dodawaj. I teraz dodajemy to, co mamy na patelni, czyli boczek, kiełbaska, cebula i czosnek. Dodajemy do garka. O, pięknie, wybierz wszystko, wybierz.
Tak.
A ja na tą patelnię z powrotem wrzucam to i jeszcze podsmażę dla większego aromatu. O.
Teraz, żeby to się jeszcze obsmażyło.
Tak.
A tutaj mogę to wymieszać spokojnie, tak?
To możesz wymieszać, tak. I zobaczcie, ten płyn już zmienił kolor. Delikatnie nabrał tego fajnego koloru od przypieczonego boczku, od wytopionej kiełbaski, od przysmażonej cebulki. Dobra, niech się gotuje, zostaw. Dobra, i w tym momencie, zobaczcie, dodaję już takie podsmażone. Te kawałeczki wrzucam do środka i skórka, to jest najważniejsze. Patrzcie, jaki to ma kolorek przypieczony.
I to wkładamy do gara.
I to wędruje do garnka. O. Taka fasolka będzie nam się gotowała teraz około 30 minut. Za pół godzinki dodajemy naszą pasatę. I teraz uwaga, kolejna ważna rzecz. Nie wrzucamy od razu koncentratu pomidorowego, bo to jest też koncentrat, kwas.
To powiemy, jak będziemy robić.
Jak go wrzucimy, to nam się fasola nie ugotuje.
To powiemy, jak robimy.
Dobra.
No cóż, my tutaj gotując fasolkę po bretońsku zobaczyliśmy, że za oknem już się troszeczkę ściemniło. Ale nam to nie przeszkadza, dajemy dalej.
Nie. Wiesz co, no to się gotowało nam ile? Około godziny?
Około godziny wszystko musiało zmięknąć, fasola musiała...
Około godzinkę. Fasolka już jest taka na wpół miękka, dlatego czas. Dodajemy te nasze około 150 ml pasaty pomidorowej.
Mieszać?
Zamieszaj.
Wybrać?
Wybrać.
Tak, i czy co? I koncentrat tak samo wkładamy tutaj?
I koncentrat pomidorowy, te dwie łyżki.
Ale co, tak samo wkładamy od razu bezpośrednio?
Wiesz co, nie wiem, możemy za pośrednictwem kogoś, ale najlepiej do garnka.
Nie, nie, mówiłeś, poczekaj, bo mówiłeś wtedy, chciałeś coś powiedzieć, że nie.
Nie, prosto. No. No, jeżeli mamy teraz już miękką fasolę, to dajemy. Nie dajemy koncentratu na początku, jak fasola twarda, ponieważ ona nam się...
Ale kto miał dawać koncentrat na początku?
Nie wiem.
No bo wtedy coś gadałeś.
Dobra, dajemy <laughs> coś tam. Dajemy teraz koncentrat, kiedy mamy już miękką.
Mhm.
Dokładnie. I słuchajcie, to jest czas na dodanie soli, przyprawienie już tego w taki wstępny sposób, czyli dajemy około dwie łyżeczki na razie. Poczekaj.
Może nie dużo, tak żeby nie było przesolone.
Jedna. Dwie łyżeczki na pewno.
Wiesz?
Druga. Nam się to przegotuje, za chwilę spróbujemy. Dobra, czyli doprawiamy ostatecznie już. Jeszcze jedna łyżeczka majeranku.
Mhm. Jakie zapachy już tu są.
Papryka słodka, tak naprawdę pół łyżeczki.
Okej.
Połowa łyżeczki słodkiej.
I tu widzę, że przygotowałeś patelnię.
Tak.
Ja ją tu jeszcze obetrę ładnie. Na co ta patelnia?
Co mamy? Czosnek granulowany, dosłownie też 1/3 łyżeczki.
Na co ta patelnia?
A tu robimy zasmażkę.
Dobra, no to ja mogę robić. Jak?
No to masełko, 50 gram masła, czyli to, co mamy tutaj.
Ile masła? Tyle? 50 gram masła.
Dobra.
Wędruje na patelnię. O, tu już się ładnie rozgrzała ona.
Pięknie.
Czyli co? Tutaj masełko się rozpuści i to zrobię mąką.
I dajemy mąkę. Na 50 gram masła dajemy dwie czubate łyżki, albo takie, no nie czubate, no. Dwie takie łyżki mąki.
Mhm. I to mieszać.
Mieszaj.
O ja.
Druga. Świetnie. W sumie tą zasmażkę, tak naprawdę ona, masło się dobrze rozpuści. My ją musimy przyprażyć. Ona musi zmienić kolor na brązowy, żeby się leciutko przypalić, ale no nie aż tak bardzo, bardzo mocno.
Mhm. Ale lepiej ją cały czas mieszać, tak?
Lepiej ją cały czas mieszać, dokładnie. I teraz zrobimy jeszcze taką jedną rzecz. W takiej formie, taką zasmażkę możemy teraz dodać po prostu albo do garnka z fasolą, ale jeżeli fasola będzie już bardzo, bardzo miękka i chcemy ją szybko zamieszać, istnieje ryzyko, że my te ziarenka po prostu porozbijamy, rozgnieciemy. Dlatego co robimy? Dodajemy troszeczkę tego płynu, mieszaj, na patelnię.
A, do tego.
Żeby, ważne, nie porobiły się za bardzo gluski, prawda?
Jeszcze odrobinę. Tak. I teraz tu, i teraz do garka.
Aha. I teraz do gara, okej.
Dobra. W tym momencie ściągnij ją. I w tym momencie możemy już zamieszać dużą łyżką. O.
Nic prostszego. No, proszę Państwa, ja się nie spodziewałem, że z tak niewielu tutaj składników, które widzieliście na początku tego odcinka, można zrobić taki duży gar fasoli po bretońsku, a od dzisiaj ja to nazywam przynajmniej małyjaś.
Po bretońsku. Tak, małyjaś dla Ciebie. Taką fasolkę możemy śmiało jeść z chlebkiem
Albo bez.
albo bez, tak jak my.
Smacznego dla Was kolejny raz.
Smacznego.
Lajkujcie, odwiedzajcie nasze profile, komentujcie i do zobaczenia.
Taką lubię najbardziej. Dobra, my wcinamy. Do zobaczenia w kolejnym odcinku. Tadam!
Jest szef! Zawsze chciałem to powiedzieć. A teraz do Ciebie mogę już tak mówić. Jest szef! Okej, szef!
Miło mi.
Mówić Ci tak cały czas? Jest szef!
Yeah!
Tak, szef. Słuchaj, nie przebrniemy przez to, jak ty będziesz na to mówił małyjaś, no. A ja mam małego Wacka. Kuźwa, małyjaś i duży Wacuś.
Ta fasolka się tak nazywa, to jest małyjaś.